Tutaj zwyzywam.
Dobra, spokojnie, spokojnie, byczku, bo już mam live'a.
Głupki ty.
Witam wszystkich. O Jezu, o Jezu, witam, witam, witam.
Serio,
Konikle.
A nie masz live.
<laughs> Pamiętajcie, że jak będą te live, to wy nie będziecie mieć, wy nie wyjdziecie zdrowi.
Ej, wiesz, że nie masz live'a, typie?
Mam live'a, już mam. Donate, donajciki on.
To weź daj tą nazwę.
U was, moi drodzy.
O yeah.
Co tu jest jeszcze na tym Discordzie, bo tutaj wszyscy rozmawiają. Jakiś szelet przyszedł, czy kto to jest? A, to jest tata.
Dobra, to ja, ja, ja.
Witam.
Witam, witam i się, ale się nie przywitam. dwadzieścia pięć teraz chyba lekcja, czterdzieści pięć.
<laughs> Jezus. Trzy mleka na górze, pszenica na dole, dwa cukry po prawej i po, pra i po lewej, jaja na środku.
Nie, okej. Okay. Nie no, takie live to można robić, to nie. Jakiś lizodupek.
<laughs> Jezus.
Weź mi daj tą nazwę. Ja nie lubię takich ludzi, co kurwa.
Weź mi daj dostęp do swojej wyspy.
Tu nie wolno przeklinać, weź go zbanuj na tym czacie.
Ej, weź, dodaj mnie do wyspy.
Jest tak. Nie. E.
Czemu zniszczyłeś spawnery?
Moje, bo żebyś, żebyś nie zabijał, bo zabij. Tak, tak, tak za...
Co jest?
Kurwa, mordę chłopie tam. Kurwa, żeryja jakieś dziecko u niego. Wyciszam.
Jezus Maria, to za chwilę helikopter się odpali, nie?
I tam piszą.
Ja pierdolę.
Co to? A teraz.
Kurwa, ten tu uszy aż mi bolą.
Ej, chodź zobaczyć na chwilę do mnie. Chodź zobaczyć na chwilę do mnie. Jestem tu, gdzie jest ten koń w tej zbroi. Już zobaczę czat. Witam czat, witam czat.
Agata, debilu. Agata! Sprawdzałam, czy żyjesz.
Dobra.
Ej, o której lekcja się zaczyna?
<laughs> Le... Jezus, właśnie.
Cio, bądź tam! Drugi, bo cię zaraz wyciszę.
Ja?
Której?
<laughs> Okej.
Okej. Nie, nie, do Maxia mówiłem, bądź ryja. Przypadkowo. No i wiesz, że ty nie, tak naprawdę nie weszłeś w tą klatę i cię nie za- zaklaknęło tak, że aż kucnąłeś? To trzeba na szesnaście.
Idę zabić twojego konia.
Wy gadacie, jeśli bym mogła wiedzieć.
No.
A wiesz, że ja go do lawy wepchnę?
Minecraft.
O, cię zabij! A on nie wejdzie, bo on jest na dwie kratki. Masz na to?
Bo on jest za gruby i za szeroki.
Mam cię.
<laughs>
Agata!
Jesteś kurwa.
On jest
Chudy i cię
Patrz,
gruby, on jest za
zgwałcę, kurwa.
patrz, mes, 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 mes.
szeroki, on jest za szeroki.
Wal... Te gasy, te gasy cię gwałcą, tak ci powiem. Kurwa.
<laughs> Wiem, I know what, I know it.
Mają cię na hita. Na hita cię mają. Ty masz tego live'a, czy nie?
I know it. Mam.
To kurwa daj mi jeszcze raz nazwę, napisz. Bo ty niepoprawnie chyba mówisz.
Mikusek, byczku. Ale, ale jestem głodny.
A, Mikołaj, okej, bo ja wcześniej usłyszałem jakiś...
Mikuczek, debilu!
Eee! Mikusek. <laughs> Jaka nazwa chujowa. No nie ma cię.
Mówi Tobiasz Gaming.
Weź kurwa podeślij link.
No debilu, zara ci.
<laughs> Zaraz to będzie jutro o dwunastej, kurwa. sto procent.
<laughs> Ja. Dobra, czekaj, wiesz co? Bongo kacika, jest bongo kacik.
Ty, ty nie potrafisz tego zrobić i to tylko o tym świadczy.
No dałem na regulaminie, debilu, ale, ale ty naprawdę jesteś taki tępy, że na regulaminie można pisać, naprawdę.
Kurwa.
Dobra, na ogólnych. O Jezu, nie- co to jest?
Na czat.
Co to jest? Co ja wysłałem teraz?
Zobaczę. Zobaczymy.
Nie, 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 nie.
Czyli na co wysłałeś? Na czat czy ogólne? Oj, oj, oj. To jest twój kanał?
Czekaj, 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 muszę... Nie, nie Fortnite, nie Fortnite, bo Fortnite to shit totalne.